Słuchaj. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, by mnie spotkać. Wystarczy serce otwarte, nawet jeśli wciąż szukasz. To właśnie takim sercom objawia się prawda, której inni nie potrafią dostrzec. Jestem blisko, abyś zobaczył więcej, niż widzą oczy.
Czasem patrzę na to, co przede mną, i widzę tylko zwykły dzień. Ale gdzieś głęboko czuję, że jest ktoś, kto zaprasza mnie dalej, jakby mówił:
Zobacz, to wszystko było dla ciebie.
nie bój się, otwórz się na światło. Bo przecież tęsknię za sensem, za słowem, które dotyka prawdy, za spokojem, który można znaleźć tylko wtedy, gdy ktoś prowadzi.
Otwórz moje oczy, bym zobaczył więcej niż wczoraj. Otwórz moje serce, bym usłyszał to, czego nie rozumiem.
Jeśli chcesz, powiedz tylko słowo, a wejdzie w ciemność światło.
Daj mi oczy, które widzą
To, co naprawdę jest życiem.
Myślę o ludziach, którzy wszystko wiedzieli, a jednak nie usłyszeli niczego. I o tych prostych, cichych, którzy w jednym spojrzeniu rozpoznali więcej niż mędrcy. Może to nie rozum prowadzi, ale pokorne chce widzieć.
Bo w środku noszę pragnienie, którego nie potrafię zagłuszyć. Jakby coś we mnie wołało.
To jest chwila, w której możesz zobaczyć.
Otwórz moje oczy, bym zobaczył więcej niż wczoraj. Otwórz moje serce, bym usłyszał to, czego nie rozumiem.
Jeśli chcesz, powiedz tylko słowo, a wejdzie w ciemność światło. Daj mi oczy, które widzą to, co naprawdę jest życiem.
Cisza mówi więcej niż tysiąc zdań. W ciszy wszystko staje się prawdziwe. W ciszy mogę usłyszeć Ciebie.
Otwórz moje oczy, bym zobaczył więcej niż wczoraj. Otwórz moje serce, bym usłyszał to, czego nie rozumiem.
Mm, jeśli chcesz, powiedz tylko słowo, a wejdzie w ciemność światło. Daj mi oczy, które widzą, naprawdę jest życie.
Cisza mówi więcej niż tysiąc zdań. W ciszy wszystko staje się prawdziwe. W ciszy mogę usłyszeć Ciebie.
Otwórz moje oczy, bym zobaczył więcej niż wczoraj. Otwórz moje serce, bym usłyszał to, czego nie rozumiem.
Yeah. Jeśli chcesz, powiedz tylko słowo, a wejdzie w ciemność światło. Daj mi oczy, daj mi oczy, które widzą to, co naprawdę jest życiem.
Nie lękaj się prosić o światło. Widzieć naprawdę to dar i daję go temu, kto pragnie szczerej prawdy. Twoje oczy mogą zobaczyć więcej, a twoje serce może usłyszeć głębiej. Jestem z tobą. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn. I ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli.